Dobra, to <clears throat> jedziemy. Dwa meczyki, koniec live'a. Oczywiście gramy znowu z Manchesterem United. <clears throat>
Witamy Państwa serdecznie i zapraszamy na transmisję meczu, który już za chwilę rozpocznie się na naszej antenie. Z przyjemnością witamy Państwa Tomasz Smolarski i Jacek Laskowski.
Ale mamy tak, Ousmane Dembele i mamy Haalanda.
Mamy nadzieję, że obie drużyny dadzą nam dzisiaj pokaz kunsztu piłkarskiego i zobaczymy mnóstwo sytuacji. Drużyna Barcelony mierzy się z Manchesterem United.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
J J Okocha
Stream Elements. Napisał. Siemka, zapraszam na naszego Discorda mniej niż trzy H T T P S discord kropka G G ukośnik rywuam osiem e.
zabiera teraz czystą piłkę przeciwnikowi. Dembele. Piłka do Musiali. Haaland. To nie mogło wpaść. Pewna interwencja w bramce. Barca ładnie buduje akcję, są coraz bliżej bramki.
Stream Elements.
Może im dać prowadzenie.
Napisał.
I gol!
Zapraszam na mój kanał na Y T, gdzie są odcinki i szoty z live'a.
Haaland z pierwszą bramką w tym spotkaniu.
H T T P S w w w kropka youtube kropka com ukośnik małpa janneoigber.
Spójrzmy raz jeszcze na tego gola, bo i też jest na co. Piłka wpadła do siatki tuż pod poprzeczką i wydaje się, że nie dało się to obronić.
Kurde, w końcu jakieś.
Uwaga, górą teraz podanie. Musiala w dobrej pozycji do strzału.
Aj.
Brawo! Skuteczne zejście do parteru i skuteczna interwencja.
Trzeba mieć sporo odwagi, żeby tak się rzucić komuś pod nogi. Brawo za decyzję.
Uwaga! Może strzelać! Bramka! Dwubramkowa przewaga to coś, czego łatwo dziś nie stracą.
Obejrzyjmy sobie, Tomku, cały ten popis solowy na płot. To była na tyle szalona akcja, by zaskoczyć obronę i na tyle wyrachowana, by na koniec precyzyjnie trafić do siatki. No, no.
Teraz będzie niebezpiecznie. Wyborna teraz okazja! Proszę Państwa, umieszcza piłkę w siatce i daje drużynie już trzybramkowe prowadzenie.
Koke! Koke i mamy trzy zero.
Mecz jeszcze trwa, ale Barcelona jest już chyba poza zasięgiem rywala.
To za mistrzostwo! <clears throat>
Teraz obrońcami. Co za wejście bramkarza.
Kuda by mi się tak nie zwiesiło.
Odważne, ale przede wszystkim skuteczne.
Gdyby bramkarz nie ruszył tak desperacko na atakującego, ten miałby znacznie więcej.
Wychodzi na pozycję. Nie do wiary.
I znowu musiała.
Koniec. Prowadzą już różnicą czterech bramek.
Cały stadion wstrzymał oddech, ale bramkarz nie miał najmniejszych szans z tej odległości. Trafia do siatki z łatwością, jak na treningu.
Jest za linią obrony. Uwaga! Coś niesamowitego. Jeszcze jedna bramka.
Jeszcze jedna bramka.
Ewidentnie rozwiązał się worek z golami.
Jeszcze jedna musi być.
Ani myślą zwalniać tempa. To jest knockout. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę.
Czas na KitKat.
I znów gramy. Mecz był jak na razie jednostronny, ale w drugiej połowie może się to zmienić.
Stream Elements. Napisał. Siemka, zapraszam na naszego Discorda mniej niż trzy H T T P S discord kropka g g ukośnik rybułam osiem e.
Dobra, teraz szansa przed Dembele. A i teraz centymetry zdecydowały o tym, że nie ma gola.
Palony.
Spalony.
A mogło być tu groźnie.
A tu nawet podanie nie było, to było już dobitka.
Uwaga, wychodzi sam na sam.
Wow.
I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Ousmane Dembele. Otrzymuje podanie Haaland. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Strzał mocno niecelny.
Co on zrobił? Ja pierdzielę.
Szkoda. Może trzeba było jednak spróbować przyjąć, rozegrać.
Przy strzałach z woleja trzeba mieć naprawdę dużo wyczucia i przestrzeń. I trzeba być skoncentrowanym. Tu tego moim zdaniem zabrakło.
Stream Elements. Napisał.
Czy strzeli?
Napisz help, by dowiedzieć się, jakie są komendy.
Tak jest! Piękna robota!
Daj dziesięć do zera.
Teraz widzimy w powtórce, że chyba dopisało tutaj trochę szczęścia przy tej bramce. Niewiele brakowało, a piłka trafiłaby w poprzeczkę, ale koniec końców liczy się efekt końcowy.
Gonzalo Guedes. Okazja! Nie zepsuć tego! Znakomite zachowanie bramkarza. Wyjście prima sort. I Koke. Dembele dostaje piłkę. Co będzie teraz z tej okazji?
Palony, kurwa.
Offside. Gdyby tylko podanie poszło ciut wcześniej.
<clears throat> Albo poczekać, kurde.
Podarowana teraz piłka.
Też mogłem.
Co za mecz w wykonaniu Barcelony. Czy trafi? Zagrożenie nie minęło? Niebywałe! Znowu piłka w siatce. Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja. No już chyba cieszą się, że ten wyjątkowo jednostronny mecz zmierza ku końcowi. Groźnie, może strzelać! Ach, teraz wydawało się, że ta piłka wyląduje w bramce.
No teraz nie uda nam się dziesięć do zera. Jakieś osiem do zera może będzie.
Sandro Nesta. Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Trudno wyobrazić sobie skuteczniejszą interwencję. Wyszedł sam na sam, uwaga! Tak jest!
A jednak osiem zero.
Dopina swego! Jest hat-trick!
Trudno się dziwić, że szaleje ze szczęścia.
Stream Elements.
Popatrzmy raz jeszcze, ponownie umieszcza piłkę w siatce.
Napisał. Siemka, zapraszam na naszego Discorda mniej niż trzy H T T P S
Hat-trick na koncie.
Koniec spotkania!
discord kropka g g ukośnik rywuam osiem e.
No i proszę, Czerwone Diabły notują dzisiaj porażkę. To naprawdę kiepska wiadomość dla kibiców i działaczy.
No niestety, nie pokazali się dziś z dobrej strony. Ekipa przeciwna zdecydowanie zdominowała.
To jest kolejna paczka. Będzie się szykować. Nie dostaniemy tylko dwieście gemów, kurde.
Stream Elements. Napisał. H T T P S w w w kropka facebook kropka com ukośnik events ukośnik trzy osiem sześć osiem osiem trzy trzy sześć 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 pięć dziewięć trzy cztery siedem cztery ukośnik zapraszam link do koncertu, a będzie się działo nie tylko występy, ale chill.
Mm, dobra, zrobimy sobie teraz Star Passa. <clears throat> Star Passa mamy do odbioru. Ej, właśnie, musimy jeszcze ten zrobić. Mamy.
Mamy...
Stream Elements. Napisał. Fajne skrzynki C S dwa z plus trzy procent do doładowania. H T T P S casedrop kropka e u ukośnik r ukośnik Bylon kogut policyjny kod Bylon.
<clears throat>
Stream Elements. Napisał. Siemka, zapraszam na naszego Discorda mniej niż trzy H T T P S discord kropka g g ukośnik irywuam osiem e.
Kiedy? Pokaż było. <clears throat> Zobaczymy, co dostaniemy. Może będzie akurat coś fajnego. Wayne Rooney, widzowie, dostaliśmy. Niestety niewymienny, no ale zawsze coś. Dobra, jeszcze raz. Ronaldo. Już można... Żygam już tym Ronaldo, ej. Cafu, no jeszcze może być. A przydałby się jakiś bramkarz ponad to. Xavi, no kurwa, no Xavi już kolejny raz, widzowie. Musiala, czemu Musiale dostałem?
O, Van Dijk'a dostałem. Spoko, to już może być.
Stream Elements. Napisał. Napisz help, by dowiedzieć się, jakie są komendy.
Barsola. Mara, ma, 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 Maradonę dostałem, widzowie. Ale zajebiście, dostałem Maradonę. Było warto zaryzykować. Teraz już mamy sto dwa, widzowie. No i no ten bramkarz, no potrzebuję bramkarza dobrego. Ale na bramkarza nie ma kogo na razie, bo tak jak mówię, mam mało hajsu. Mam osiem milionów.
Stream Elements. Napisał. Siemka, zapraszam na naszego Discorda mniej niż trzy H T T P S discord kropka g g ukośnik irywuam osiem e.
<clears throat> Może być dobre. Zrobimy to.
Stream Elements. Napisał. Zapraszam na mój kanał na Y T, gdzie są odcinki i szoty z live'a. H T T P S w w w kropka youtube kropka com ukośnik małpa jangneoidber.